Witam Państwa bardzo serdecznie, Martyna Sikora. Ze mną jest pastor Roman Chmielewski oraz były ksiądz Jerzy.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Coraz więcej osób przestaje chodzić do Kościoła katolickiego i poszukują inspiracji, natchnienia dla swoich przekonań religijnych. Co moglibyście poradzić takim osobom? Pastor Roman.
Mam zacząć, tak?
Tak.
To znaczy, powiem szczerze, że nawet się nie dziwię, że tak się dzieje, bo jednak mimo wszystko jesteśmy świadkami w takim krótkim okresie czasu takich dwóch bardzo ciekawych zjawisk.
<laughs>
Jedno zjawisko związane z procesami dotyczącymi ustawy, która zaostrzała kwestie aborcyjne. Wydaje mi się, że wydarzyło się coś naprawdę takiego i w sferze takiej fizycznej, ale również w sferze duchowej, pewien rodzaj przesilenia. To nałożyło się na kwestie covidowe. I myślę sobie tak, że pod względem pewnych form religijności, pewnej aktywności religijnej polskie społeczeństwo po tych dwóch wydarzeniach nie będzie już takie samo. I to, że ludzie nie chodzą do kościoła, do kościołów, to nie jest nic dobrego tak naprawdę, ale z drugiej strony wydaje mi się, że tak jak powiedziałaś, ludzie ciągle poszukują jakiegoś kontaktu z Bogiem, poszukują bliskości z Nim, ciągle mają w sobie tą pustkę, którą może wypełnić tylko Bóg, tylko Jezus Chrystus. Więc ja myślę sobie tak, niech nie ustają w poszukiwaniach, niech Go szukają, niech spotykają się z Nim w swoich domach, niech czytają Pismo Święte, niech czytają Biblię i niech szukają społeczności biblijnie wierzących chrześcijan, którzy naprawdę w Polsce mają coraz więcej do zaoferowania.
Mhm.
Nie wiem, czy odpowiedziałem na pytanie, ale tak to mniej więcej na dziś czuję.
Rozumiem. Były ksiądz Jerzy.
Odpowiem zgodnie z nauką katolicką. Człowiek musi postępować zgodnie z swoim najgłębszym przekonaniem. Jeżeli ktoś nie ma przekonania co do chodzenia do Kościoła katolickiego, to rzeczywiście nie powinien tego robić. Jest kwestia, jeżeli osoby taką decyzję podjęły, co mogą zrobić, gdzie mogą szukać. Przede wszystkim bardzo proste. Dzisiaj powszechnie dostępna jest Biblia w wielu nowych, bardzo dobrych tłumaczeniach. W ostatnim czasie kilka nowych, współczesnym językiem polskim się ukazało, więc polecam zakupić tłumaczenie albo nawet kilka tłumaczeń dla porównania Biblii, bo to jest źródło naszej cywilizacji zachodniej.
Źródło nie jest zawarte w żadnym z kościołów. Nie jest źródło również w Kościele katolickim, zresztą w żadnym innym. Źródło Bożego Objawienia jest zawarte w tej księdze, a właściwie w zbiorze 66 ksiąg. I to jest ewenement na skalę światową. Te 66 ksiąg napisanych przez 40 różnych autorów na przestrzeni 1400 lat, od Mojżesza do Jana Apostoła. Wszystkie te księgi, całość, Biblia tworzy organicznie jedną całość i kończy się jednym przesłaniem, naczelnym przesłaniem, że tak Bóg ukochał świat, że swojego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, miał życie wieczne. To jest przesłanie, które jest adresowane do każdego czytelnika, jeżeli zacznie czytać Biblię uważnie i ze zrozumieniem, bo o to chodzi, żeby potraktować Biblię nieprzedmiotowo, nie tylko w ramach jakiegoś kultu czy świętowania raz na rok fragment na Wigilię, ale potraktować Biblię poważnie, jako codzienną lekturę, uważnie czytając, a najlepiej studiując przy okazji.
Dokładnie. Ja myślę tak, że ta Biblia jest taką niesamowitą księgą, o której tu Jerzy wspomniał tak pokrótce. Ja, jeżeli mogę tak praktycznie poradzić coś, to zachęcam ludzi do tego, abyśmy czytali Biblię na przykład od dziejów apostolskich albo od Ewangelii. I naprawdę nie bójcie się Państwo Biblii, ona jest takim listem miłosnym Boga do nas. Ja praktykuję coś takiego, że przed każdym czytaniem Bożego Słowa modlę się od Ducha Świętego. Od Ducha Świętego, że Duch Święty objawił mi prawdę, żeby objawił mi właśnie tą Bożą miłość, która jest tam zawarta, która jest praktycznie na każdej stronie Pisma Świętego. To nie jest jakaś długa, strasznie długa modlitwa skomplikowana. To jest jakieś takie westchnienie do Boga, to jest wypowiedzenie kilku słów prośby o to, żeby Bóg dał mi mądrość, żebym rozumiał nie tylko literę, czyli nie tylko te słowa, które czytał, ale tak naprawdę ten duchowy sens, który za tą literą się kryje. Naprawdę zachęcam do czytania Pisma Świętego w swoim własnym pokoju, Jest mnóstwo też wersji Biblii w internecie, one są dostępne, są bezpłatne. Można to zrobić, szukając Słowa Bożego w internecie i jakby nakarmić tego wewnętrznego, duchowego człowieka w nas z Bożym Słowem.
Mhm. Warto wspomnieć, że jest również wiele aplikacji na telefon z Biblią, nawet jeżeli ktoś nie chciałby od razu inwestować tym paru dziesięciu złotych. A mam takie jeszcze pytanie. Myślę, że wielu katolików może wniosło takie przekonanie, że Biblię mogą czytać tylko z księdzem. Tylko on może im objawić, co tam rzeczywiście jest napisane, zawarte w tej Biblii. Co uważacie? Czy myślicie, że można czytać Biblię bez księdza, pastor Roman?
Ja myślę, że to Jerzy powinien pierwszy.
Albo bez pastora?
<laughs> Ja myślę, że można i bez księdza, i bez pastora. I myślę, że Biblię czytać z Duchem Świętym. Myślę, że to, co ja sam osobiście wiele lat temu, kiedy byłem katolikiem, powiem szczerze, że nie sięgałem do Biblii, bojąc się tej księgi, naprawdę bojąc się tej księgi. Dopiero później ludzie, którzy ze mną się spotykali, kiedy studiowaliśmy Pismo Święte, oni jakby mi to Pismo Święte otworzyli, pokazali mi, że to jest piękna, wspaniała, cudowna księga, że jest to rzeczywiście Boże Słowo. Ja naprawdę zachęcam, czy jesteś katolikiem, czy jesteś ateistą, czy jesteś człowiekiem poszukującym, żeby naprawdę sięgnąć do tej księgi, to jest naprawdę rzeczywiście fundamentem i taką podstawą naszej wiary, chrześcijańskiej wiary.
Mhm. Co były ksiądz powie na to?
Rzeczywiście w niektórych kręgach katolickich jest takie przekonanie, jest obawa, zresztą ona jest uzasadniona historycznie, bo przez wieki był zakaz czytania Biblii, w ogóle Biblia też była trudno dostępna, a nawet później po wynalezieniu druku i po reformacji, kiedy Biblia zaczęła być drukowana na masową skalę, to przez Kościół katolicki nie była ona polecana, wręcz były działania odwrotne. No a dzisiaj w niektórych kręgach, na przykład słyszałem tak w neokatechumenacie, taka jest opcja, że koniecznie z księdzem należy przynajmniej konsultować ją i tłumaczyć, wyjaśniać pod kierunkiem księdza. Wtedy jest bezpieczeństwo, że nie pobłądzimy. Sam osobiście słyszałem taką opinię. To zdarza się, jest to kompletnie nieuzasadnione, ponieważ tej podstawowym przesłaniu Biblia jest bardzo prosta.
Można ją czytać dosłownie. To, co jest napisane, to, co znaczy. Rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, Roman, dobrze jest rozpocząć od Nowego Testamentu, najlepiej od Ewangelii Marka albo Łukasza, bo one są pisane dla ludzi niewierzących, a później dzieje apostolskie i listy. Natomiast jeżeli <clears throat> zrozumiemy przesłanie, to podstawowe przesłanie Ewangelii, które Jezus przekazał swoim uczniom, czyli tak zwaną naukę apostołów, łatwiej będzie nam zrozumieć podłoże, którym jest Stary Testament i całą historię, jak to wszystko powstało i dlaczego doszło do przyjścia Mesjasza zapowiadanego wcześniej przez kilkaset lat i do tego przesłania, które Jezus pozostawił nam. Także spokojnie, bez obaw można, a nawet należy czytać, tak jak powiedziałem, najlepiej systematycznie, codziennie.
Mam również takie pytanie odnośnie do tego, może ty, Roman, już po części o tym wspomniałeś, ale właśnie gdyby ktoś już zaczął czytać tą Biblię, to co mógłby zrobić więcej? Powiedzmy, może powie, że tylko czytanie Biblii samemu w domu mu nie wystarcza. Jakie byłyby kolejne kroki, które mógłby podjąć, żeby zbliżyć się do Boga?
Mhm. Ja myślę sobie tak, że taki aspekt to jest dosyć, dosyć ważny, żebyśmy też traktowali, czytając Biblię, tą Biblię dosyć osobiście. To znaczy tak, jakby to było rzeczywiście słowo do mnie. Ja wiem, że nie wszystkie rzeczy, które są w Biblii napisane, tak można do tych rzeczy podchodzić, ale jeżeli czytamy jakieś słowa Jezusa, które On kierował do uczniów, kierował do ludzi, którzy Go słuchali, jakby wyobraźmy sobie, jakbyśmy byli wśród tych słuchaczy. Co ten Jezus mówi teraz do mnie? Czy te słowa w jakiś sposób dotyczą mojej osoby, mojego życia? Czy być może są odpowiedzią na pytania, które noszę w swoim sercu i na które nie znajduję odpowiedzi? Myślę, że Biblia jest taką wielką odpowiedzią na wiele pytań, które ludzie sobie zadają. Wracając do Twojego pytania, ja myślę sobie tak, że warto też sobie znaleźć może grupę osób, bo warto znaleźć sobie kogoś, z kim mógłbym się podzielić tymi swoimi refleksjami dotyczącymi mojego życia, czy to, co, jak rozumiem Biblię, czy to w jaki sposób do niej podchodzę i jakie odpowiedzi znajduję do swojego życia, czy to jest coś, co te osoby podzielają.
To dobrze byłoby, gdyby to były osoby, którymi w jakiś sposób darzymy zaufaniem, ale też warto sobie czasami poszukać kogoś takiego, kto tą Biblię kocha, kto ją od wielu lat studiuje, kto jakby z tym Bożym Słowem obcuje już od jakiegoś czasu. Nie ukrywam, że myślę, że takimi środowiskami, z którymi możemy rozpocząć studiowania Biblii, są właśnie środowiska ewangelicznych chrześcijan w Polsce. Właściwie każde większe miasto takie środowiska w swojej geografii miasta ma. Więc warto poszukać, warto troszkę poszperać, warto nie bać się kontaktu z takimi osobami. To może być na początku kontakt właśnie tylko i wyłącznie online, to może być później kontakt właśnie osobisty. Wiele kościołów w Polsce organizuje tego typu spotkania z Biblią, studia biblijne, różnego rodzaju kursy. Warto robić to właśnie w społeczności, warto podzielić się swoimi refleksjami z innymi, warto posłuchać też innych, co inni mają do powiedzenia. Myślę, że to jest niesamowicie rozszerzające, niesamowicie takie też uspołeczniające nas w tych czasach właśnie, kiedy przez te kilkanaście miesięcy ostatnich byliśmy zamknięci w domach. Myślę, że Boże Słowo jest taką świetną platformą do tego, żeby również nawiązywać relacje z innymi ludźmi, właśnie studiując Pismo Święte.
Mhm.
Rozgadałem się, ale no tak jakoś.
Bardzo cenne rzeczy. Były ksiądz Jerzy.
Rzeczywiście, jeżeli ktoś szuka Boga i rozpocznie czytać Biblię, to potrzebuje innych wierzących. Sam indywidualnie człowiek nie jest w stanie funkcjonować i rozwijać swoich przekonań i swojej wiary, pozostając odosobnionym. Więc potrzebujemy wspólnoty, czyli potrzebujemy Kościoła. Oczywiście Kościoła nie w sensie instytucjonalnym, organizacyjnym, a nawet liturgicznym, ale potrzebujemy Kościoła w sensie relacji osób, które tak samo mają te same przekonania i te same dążenia. Tym mniej więcej są tak zwane kościoły ewangeliczne w Polsce albo ewangelikalne. Nie jest ich dużo, ale jeżeli ktoś poszuka, dzisiaj informacja jest powszechnie dostępna w internecie, to znajdzie. Szukający znajdzie. My jesteśmy przykładem. Mój dom, jesteśmy na wsi, nie w mieście, więc nawet na małej wsi może istnieć środowisko ludzi wierzących, rodzina wierząca. Chcę powiedzieć osobiście świadectwo takie, że w naszym domu wszyscy codziennie czytają Biblię i w naszym kościele również wszyscy codziennie czytają Biblię, minimum jeden rozdział dziennie. Nie jest to specjalnie trudne.
To, co najłatwiej byłoby zrobić, tak jak Roman wspomniał, nawiązać kontakt albo po prostu pójść na jakieś nabożeństwo, na jakieś spotkanie Kościoła ewangelicznego, który istnieje w pobliżu. Porozmawiać z tymi ludźmi, zobaczyć, jacy to są ludzie i samemu ocenić, dokonać wyboru. Czasami w większych miastach czy nawet miasteczkach jest kilka tak zwanych zborów, czyli społeczności chrześcijańskich, które istnieją. Jest jakiś wybór. Naprawdę dzisiaj w Polsce również dzięki internetowi nie jest to specjalnie trudne. Można próbować to, co my próbujemy, akurat nasz projekt Kościelnej Alternatywy, czyli pomagać w zakładaniu tak zwanych biblijnych grup domowych. To, o czym, Romanie, wspomniałeś wcześniej. Wystarczy, że jest jedna osoba, która zaczęła czytać i podjęła decyzję oddania swojego życia Jezusowi. Jeżeli nauczyła się rozumieć Biblię, przynajmniej w tym sensie podstawowym, to może zaprosić innych, tworząc taki krąg biblijny albo biblijną grupę domową, z innymi wspólnie czytać. Oczywiście w dalszym rozwoju będzie potrzebny ktoś doświadczony, tak zwany starszy, o którym piszą apostołowie w swoich listach, o którym wspominają również dzieje apostolskie. Czyli osoby, które przeszły drogę i mają pewne doświadczenie w wierze. Żeby ta grupa mogła się rozwijać, nie pobłądziła i poszczególni członkowie, żeby mogli dalej wzrastać. Bo tam, gdzie są ludzie, prędzej czy później powstają problemy. Często te problemy na tym poziomie, jeżeli osoby są na jednym poziomie, są trudne do rozwiązania albo wręcz niemożliwe do rozwiązania. Kiedy jest osoba z większym doświadczeniem, z pewnym dystansem, popatrzy na to, wtedy z powodzeniem te ludzkie problemy mogą być rozwiązywane.
Myślę, że tutaj warto by tak może bardziej wyszczególnić. Mówicie o kościołach ewangelicznych. Czy o jakie dokładnie kościoły Wam chodzi? Co mogłaby taka osoba dosłownie wpisać w internecie, żeby znaleźć taki zbór? Ponieważ już sama wiem, że nie wszystkie nazywają się, są z nazwy ewangeliczne, więc jakie to mogą być kościoły? Może coś bardziej konkretnego.
No, wiemy, że największą sieć kościołów ma Kościół Zielonoświątkowy.
Praktycznie oni mają we wszystkich dużych miastach i nawet tych miasteczkach powiatowych. Są wspólnoty, które <clears throat> są społeczności, które powstawały na bazie wspólnot odnowy w Duchu Świętym albo wspólnot oazowych. Tu właśnie społeczność Romana jest tego przykładem. Tych również szereg zborów powstało. W tym przypadku jest to, ale no, te społeczności mają różną historię, z różnych miejsc się wywodzą. W przypadku Romana jest to Kościół Boży w Chrystusie. Nie wiem, jak hasłowo by to można było jeszcze inaczej wpisać. Myślę, że tutaj chrześcijanie biblijni, nie wiem, czy internet tutaj będzie precyzyjny w tej kwestii. Polecamy oczywiście kościoły, które głoszą naczelną zasadę Biblii, czyli potrzebę nowonarodzenia się z ducha, o czym Jezus mówi w rozmowie z Nikodemem. Musicie się na nowo narodzić. Podstawą chrześcijaństwa ewangelicznego jest głoszenie dobrej nowiny w celu, aby w człowieku mogła dokonać się najważniejsza życiowa decyzja powierzenia, oddania swojego życia na dobre i na złe Jezusowi. Wtedy stajemy się Jego uczniami, należymy do grona Jego uczniów, czyli zostajemy włączeni w Kościół, w prawdziwy, duchowy Kościół Jezusa Chrystusa. Niezależnie gdzie organizacyjnie będziemy należeć, to będziemy należeć do Kościoła Jezusa Chrystusa. Tylko decyzja suwerenna, świadoma i dobrowolna każdej osoby może to sprawić. Żadne inne nominalne, organizacyjne zapisanie się do Kościoła tego nie sprawi. Więc tutaj Biblia powinna prędzej czy później doprowadzić nas do potrzeby oddania swojego życia Jezusowi, czyli tak jak mówił Jezus Nikodemowi, narodzenia się na nowo z ducha.
Myślę, że teraz jest tego tak dużo w internecie. Naprawdę kościoły są wyposażone w strony internetowe, Facebooki, są transmisje online z nabożeństw. Naprawdę w tym mieście, w którym jesteś, w którym mieszkasz, możesz po prostu poszukać, rzucić w internet chrześcijanie, Ewangelia, Jezus Chrystus.
i nazwę miasta i wydaje mi się, że wtedy takich propozycji kościołów ewangelicznych, kościołów, które właśnie głoszą potrzebę Nowego Narodzenia, głoszą prawdę zbawienia z wiary, z łaski przez wiarę. Myślę, że takich kościołów w Polsce jest sporo i można się naprawdę bardzo w prosty sposób na taki kościół natknąć.
Dobrze, w takim razie dziękuję Wam bardzo za to, czym się podzieliliście. Państwa zachęcam do czytania Biblii i do poszukiwania drogi do Boga. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.